Coś. Co się dzieje? Usunęli nas z turnieju. Poproszę, żeby mój tata zebrał podpisy od rodziców. Walczymy do końca. Nie możecie czekać na pomoc z zewnątrz. Więc co robić? Niech Was usłyszą. Jak? Jest wiele form protestu. Jakie? Niech pomyślę. Wrócę jak coś wymyślę. Nabiera nas. Co robimy? Wymyśl coś. Znowu ja. Przestańcie. Lupita chce coś powiedzieć. Słuchajcie. Co z Miją? Podnieś się. Mija, daj spokój. Mam wodę. Dlaczego? Giovanni, nie. Oh, Zaczniesz chodzić z Pilar? Dzięki temu będziesz miał dobre układy z gandiją To łatwizna. Posłuchaj. Pilar, osadzisz to? Jeśli Sol ma rację, to Pilar jest psychopatką. Jaką psychopatką? Nie widzisz, jak ludzie cierpią dla miłości? Jaką psychopatką? Co tam? ja nie kapuje, że nagroda należy się nam i chce ją dać przeciwnikom. Przeginka. Co im odbiło? Wyluzuj Diego. Potem pójdziemy do wypasionego klubu. Serio? Zobacz, jak boli, cierpi. Potańczymy i wyrwiemy jakieś laski. Rozchmurzcie się. Nie ryczcie nad filmem. Kto tam? Ja. Ja? Jaki ja? Cześć, kim jesteś? Twój tata poprosił, żebym spędził z tobą dzień. Ale odjazd. Rozumiem, że stary Bustamante nie lubi Roberty, ale tym razem przegiął. Przysłał mu. Zobacz, jak go obściskuje. Zamknijcie się. Nie chcieliśmy Cię obrazić. Max nie zadzwoni. Jasne, że tak. Cierpliwości. A jeśli sole nie powiedziała mu o pocałunku. Pamiętaj, że chciała cię zabić. Nie kłamała, wie wszystko. Spokojnie. Jeśli on nie zadzwoni, zrób to ty. Wierzysz, że się wstydzę. Wyręczę cię. Spalę się ze wstydu, błagam. Tak nie można Mam pomysł Oddać ci telefon? Tak, ale nie dzwoń do Maxa Pod jednym warunkiem Ty to zrobisz Słucham Ach, to ty Odebrałeś wiadomość? Tak Byłam tylko ciekawa, co u ciebie Czemu to ciągniesz? Oszukałaś mnie, żeby mieć przykrywkę. Jaką? Szanuję wszystkie orientacje seksualne, ale nie lubię, gdy ktoś się ze mnie naśmiewa. Nie kapuję. To chyba jakieś nieporozumienie. Czemu? Wiem wszystko. Sol powiedziała, że nie lubisz chłopaków i tylko udajesz, ale czemu wkręciłaś w to mnie? Jak możesz wierzyć, Sol? Uwielbiam facetów. Posłuchaj, smarkaczu. Co tym razem zmyśliła ta tleniona blondyneczka? Nic. To ty chodzisz z Celiną. Nie będziecie się ze mnie naśmiewać. Co takiego? Posłuchaj. Wiesz, co powiedział? Zbieram podpisy. Nie teraz. Chodź, zabiję go. Lubię chłopaków. O co mu chodzi? Powiedziała mnie. Wracaj do pracy. Po co mam jeździć do biura? Wciąż o tobie myślę. Ja o tobie też. Powiesz mi coś? Czemu marnujemy czas na sprzeczki? Bo jesteś płotliwy. Słucham? Witaj, kochanie. Jestem w kawiarni. Czytam gazetę. Czekam na ciebie. Mija tu idzie. Uciekam. Nie. Trochę jej to zajmie. Po co ryzykować? Ale najpierw daj mi buziaka na pożegnanie. Dobrze, tylko szybko. Mój tata ślini się z jakąś laską. Dziewczynki. Jakie? Roberta i Mia. Gdzie? Z tyłu. Obie? Tak. Znikam. Dobrze się zamaskowałam? Nikt cię nie rozpozna. Mówiłam, że igramy z ogniem, ale nigdy mnie nie słuchasz. Nie wiem, czy jest ładna, ale na pewno oryginalna. Ubiera się gorzej niż moja matka. Milcz. Szybko przyszłaś, kochanie. Cześć, Roberto. Pospieszcie. Może dogonisz tę panią, z którą się całowałeś. O czym ty mówisz? Nie udawaj, wszystko widziałem. Mniejsza o to, siadajcie. Chciałaś o coś zapytać? O co chodzi? Pomóż nam zebrać podpisy rodziców, żeby nie wykreślono nas z turnieju. Mówiłam ci przez telefon. Nie pamiętam. Tato. Widzę, że problem z neuronem jest u Was rodzinny. Dźwięk dolby, DVD, telewizor. Fajne miejsce. To nie moje. Przesadziłeś. Co z nim zrobimy? Nie wytrzymam. Zabiję go. Śmieje się z filmu. Dokąd idziecie? Zaraz wrócimy. Tato, mówi Diego. Co tu robi Javier? Czemu nie powiedziałeś? Pokrzyżowałeś mi plany. Oczywiście, że tu nie zostanę. Dobra.